Witam ponownie, Łukasz Wińczura, Prosto z Sejmu i nasz gość, pan poseł Edward Czesak, Prawo i Sprawiedliwość. Najniższe ukłony, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Miał być jeden, panie pośle, miał być jeden wspólny kandydat prawicy, już wiemy na pewno, że nie będzie to jedyny, będzie oprócz pana Koprowskiego na pewno pan Kras z Polski Razem Jarosława Gowina. Ponadto pan poseł Józef Rojek wcale nie wyklucza również możliwości startu. To po co było się łączyć, żeby się od razu dzielić?
Ależ panie redaktorze, to połączenie tych trzech ugrupowań nie obejmowało uzgodnień, które będą miały miejsce na poziomie powiatów, gmin. Tak więc dopóki piłka w grze, to nie mówmy, że będzie kilku kandydatów po prawej stronie.
No już wiemy o dwóch.
No bo wie pan, dopóki nie zostaną zarejestrowani, to dzisiaj wszystko jest możliwe. To, że z tego co słyszałem, pan Mieczysław Kras ogłosił, że będzie kandydował z Polski Razem, no to jest jakby konsekwencja działań tego nowo utworzonego komitetu, jak ogłaszają jego twórcy, ponadpartyjnego, co wielu śmieszy, mnie również, ponieważ no ci panowie są zaangażowani w działalność partyjną Polska Razem Jarosława Gowina i jakby ukrywają tą chyba kwestię, tworząc komitet do wyborów samorządowych i z tego komitetu ma startować na prezydenta Tarnowa pan Mieczysław Kras.
A nie szkoda panu, że będą się rozjeżdżały głosy elektoratu prawicowego? W sytuacji, że prawica ma realną szansę na przejęcie władzy w Tarnowie.
No dzisiaj to mówmy otwartym tekstem. Prawo i Sprawiedliwość chce wygrać wybory w Tarnowie i stąd nasz kandydat Kazimierz Koprowski, bardzo dobrze przygotowany do pełnienia tej funkcji, mający określoną wiedzę dotyczącą spraw Tarnowa i tego, co trzeba zrobić, żeby Tarnów wreszcie był bardziej widoczny w tym sensie pozytywnym w kraju i nie tylko.
No na razie w kraju jest widoczne jako miasto najbardziej wyludniające się w Polsce. Ja już pomijam afery związane z łącznikiem, z aresztowaniami.
No więc to są te sytuacje, które na pewno będą musiały być i znajdą się w programie pana Kazimierza Koprowskiego, który ten program jako prezydent miasta Tarnowa będzie realizował skutecznie, tak aby tą sytuację złą dla Tarnowa odwrócić. Myślimy o wsparciu jego działań, jako że mamy też ambicje wygrania Sejmiku Małopolskiego i działania, które tą nową pulę pieniędzy w perspektywie 2014-2020 będą stosownie dzielić na województwo.
Pod warunkiem, że miasto nie będzie ukarane trzyletnim brakiem możliwości brania pieniędzy unijnych.
Panie redaktorze, ja myślę, że w najbliższym czasie ta sytuacja zostanie wyjaśniona i dobrze by było, żeby Z korzyścią dla Tarnowa. Na pewno wszyscy, którzy do tego tematu podchodzili i będą decydowali, radni w tym przypadku, mają to na względzie, aby Tarnów nie stracił tych pieniędzy, a jeśli już przyjdzie, że tak powiem, coś stracić, żeby była to jak najmniejsza kwota.
No ale PiS konsekwentnie w Radzie Miasta głosuje przeciw oddawaniu pieniędzy do Urzędu Marszałkowskiego.
Panie redaktorze, widocznie ma ku temu przesłanki i argumenty, aby tak się w tej fazie dyskusji nad tym problemem zachowywać. I nie tylko zresztą radni klubu Prawo i Sprawiedliwość, ale też większość w Radzie Miasta wyraża taki pogląd, jaki w głosowaniu do tej pory wyrazili.
Pan Mieczysław Kras na czwartkowej konferencji prasowej ogłosił takich 10 tez. Zapoznał pan się już z nimi?
Nie, jeszcze się nie zapoznałem, ale jak znam życie, to takie tezy mógłby ogłosić każdy, kto będzie się ubiegał o fotel prezydenta miasta Tarnowa.
Pan poseł dzisiaj bardzo uszczypliwy wobec pana Krasa.
No nie uszczypliwy, ale wie pan, taki przeskok z ambicji powiatowych na miasto Tarnów, no to troszkę tak wskazuje na to, że pan Mieczysław Kras poszukuje dla siebie miejsca, nie przebierając w...
Czyli rozumiem, że trochę pokrzyżował panu szyki?
Nie, nie, pan Kras nie pokrzyżował mi, ma takie prawo i żeby utworzyć komitet, ma też doświadczenie, już w poprzednich wyborach taki komitet utworzył, co zresztą było mi przez moich kolegów z zarządu okręgu wytykane, że nie podjąłem stosownych decyzji w tym czasie. No i to doświadczenie, które ma, no, zaowocowało tym, że teraz wspólnie z innymi działaczami Polski Razem Jarosława Gowina postanowili pod szyldem Komitetu Wyborczego Tarnów i Ziemia Tarnowska bodajże, czy Powiat Tarnowski, no, zawalczyć w wyborach samorządowych.
A pan Kazimierz Koprowski kiedy ogłosi swój program?
Pan Kazimierz Koprowski już ma swój program, go jeszcze w jakiś sposób tam dopieszcza, mówiąc tak żartobliwie, natomiast w najbliższym czasie zostanie oficjalnie ogłoszony kandydatem Prawa i Sprawiedliwości. A w jakiej konfiguracji, to czas pokaże. W tej chwili pan Kazimierz Koprowski otrzymał upoważnienie do prowadzenia rozmów z Solidarną Polską i takie rozmowy prowadzi. Jeśli zostaną finalne uzgodnienia zakończone, to wtedy zostanie ogłoszony kandydatem, być może wspólnym, bo do tego te rozmowy prowadzą Prawo i Sprawiedliwości i Solidarnej Polski.
Zauroczył pana pan premier Tusk swoim wtorkowym przemówieniem?
Panie redaktorze, większość, która miała okazję słuchać jego wystąpienia i takie przejście do wypuszczania na mównicę ministrów swojego rządu, świadczy o tym, że pan premier Donald Tusk PR-owsko Poprawnie to rozegrał, natomiast no, rzeczywistość, naobiecywał, no miał...
Ale cel miał jaki? Cel miał jaki? Przykrycie afery taśmowej, odbicie się w sondażach w górę przed wyborami samorządowymi.
No, panie redaktorze, również to zostało mu w wystąpieniach klubowych wytknięte, że w zasadzie miał przedstawić, jaki jest właśnie wynik prac ministra Sienkiewicza, zapowiadane wyjaśnienie afery hazardowej, nie hazardowej, przepraszam, tylko taśmowej.
Hazardowa też była kiedyś.
Hazardowa była, też Amber Gold był, także wiele tych afer było, informatyczna. Natomiast no tutaj wszyscy oczekiwali, że w tej kwestii pan premier coś powie, że również przedstawi być może rekonstrukcję rządu. Natomiast odsunął to w czasie i połączył to swoje wystąpienie z tymi działaniami, które na pewno będą miały przykryć te istotne problemy niekorzystne dla rządzących.
Bo może zaczyna prasować garnitury przed wyjazdem do Brukseli.
No, ja osobiście w to nie wierzę. My na Komisji do Spraw Unii Europejskiej bylibyśmy ciekawi, jakie kandydatury zostaną przedstawione przez rząd polski na 30. Natomiast no, nic się o tym nie mówi, więc widać z tego, że swoją politykę pan premier Donald Tusk prowadzi.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Poseł Edward Czesak, Prawo i Sprawiedliwość, był gościem Prosto z Sejmu.
Dziękuję państwu, dziękuję panu, panie redaktorze, dziękuję.
Dziękuję za uwagę.